Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie. Nie wszyscy z pewnością wiedzą, a może wiedzą to tylko nieliczni, że była godzina za piętnaście dwudziesta ostatniej soboty, kiedy montowano z powrotem przepiękny nasz obraz Matki Bożej Częstochowskiej, przepięknie odrestaurowany. Byłem przy tym i ucieszyłem się, bo pomyślałem, w naszej wspólnocie, w naszym wieczerniku, w tym znaku tego obrazu, tak jak dwa tysiące lat temu Maryja chce być. No jak to w wieczerniku bez Maryi. I jak może ktoś był na Wigilii Zesłania Ducha Świętego, może ktoś był na naszym festynie z tym centralnym momentem Eucharystii osiemnastej, może ktoś był na naszym odpuście. Zobaczcie, tyle słowa, pięknego słowa, które powinno wystarczyć na tydzień, na miesiąc, na lata. I oto dzisiaj znowu przychodzi słowo. Dlaczego? Ano dlatego, że bombarduje nas antykatecheza, czyli katecheza tego świata. I Bóg to wie. I może ktoś z nas przyszedł z doświadczeniem jakiegoś smutku z tych dni. A może ktoś został zraniony i pojawiły się łzy. A może ktoś tutaj przyszedł i jest zgorszony sobą, sobą, bo tyle słuchał, wznosił ręce, wielbił Pana i znowu te same słowa wyszły, i znowu te same gesty.
I dlatego, zobaczcie, przychodzi słowo niezwykłe, wierzymy, że potrzebne nam, pokazujące niezwykłego Boga. Zobaczcie to, co się otwiera z Księgi Królewskiej. Prorok Eliasz mógł jednym słowem powiedzieć i spada deszcz. Nie zrobił tego. Był żywiony, ale jego też dotknęła susza. Niezwykły był ten cud, który uczynił, że dzban mąki się nie wyczerpuje, że baryłka oliwy się nie wyczerpuje. Mimo że ta wdowa i ten syn byli już na granicy życia i śmierci, ale w tym słowie jest jeden moment najniezwyklejszy. Ta kobieta mówi do niego w imię Pana Boga Twojego. Czyli to oznacza, że Eliasz poszedł do poganki. Że poszedł do pogan. On pewnie sam był zdumiony, że mijał swoich pobratymców, którzy wierzyli w jednego Boga, że Bóg go posyła gdzie? Do jakiejś kobiety, która w ogóle nie słyszała o Bogu jedynym. I zobaczcie, to słowo, ono pokazuje, że Bóg przychodzi do wszystkich. Nie wiem, czy Eliasz sobie zdawał sprawę z tego jeszcze, co było jeszcze większe, że nie tylko Bóg przychodzi do wszystkich, ale że chce człowieka szukać wszędzie. I popatrzcie, dzisiaj Kościół łączy nam tą pier- tę pierwszą lekcję z kazaniem na górze. Wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata. To Jezus. Nie ma innego myślenia. To Jezus. To o Nim. To On jest solą, która przyszła, by nadać ludzkiemu życiu smak, bo sól nadaje smak. I to bardzo pięknie brzmi. Ale schody się zaczynają, kiedy sobie uświadamiamy, że sól, jeśli ma nadać smak, to czyni to tylko w jeden sposób. Traci życie. Sól znika, żeby potrawa była smaczna. Jezus mówi, ja jestem solą i to życie dał na krzyżu. Był gotowy i to zrobił, ale Jezus mówi, ja jestem światłem, którego się nie stawia gdzieś pod korcem, ale na świeczniku. Na świeczniku chwalebnego krzyża.
I zobaczcie, w każdym pokoleniu to jest to, to dobre słowo. Zawsze kocham mówić dobrą nowinę, czyli słowo, które się wypełnia, że tak jak wczoraj ksiądz Piotr nam mówił, że on podjął to, że pozwolił się zmiażdżyć. My jesteśmy na Eucharystii, gdzie Pan pozwoli się zmiażdżyć z miłości do mnie i do każdego z nas. Że objawi swoją miłość jako sól, która chce posolić życie każdego z nas. Że objawi swoją miłość, kochani, jako światło, które chce rozpromienić nasze życie. Bo zobaczcie, to jest ta dobra nowina, że to się właśnie wydarza, bo my doskonale wiemy, kochani, jak powinniśmy żyć. Powinniśmy być solą i światłem. Dlaczego? Bardzo prosty, to jest prosta odpowiedź, bo tylko wtedy jesteśmy szczęśliwi. Tylko wtedy jesteśmy szczęśliwi. I, i widzimy, mimo że to jest trudne, jeśli gdzieś się zdarzy dać kawałek swojego życia mężowi, żonie, dzieciom, nie wiem komu jeszcze, czyli być solą, jeśli gdzieś się uda w sytuacji jakiejś być światłem, że ktoś się żachnie, że ktoś, ja w oczach jego widzę, że z tego mojego słowa i mojego doświadczenia, mojego czynu, on otrzymuje życie. Po prostu bezcenne. I wiemy, że o to chodzi, ale wiemy, że nie jest to łatwe. Dlatego dobra nowina jest w tym, że Bóg nas kocha jako grzeszników, jako tych, którzy, no właśnie, do których przychodzi, by objawić swoją miłość jako sól i światło. I rzecz, kochani, jest tylko w jednej sprawie. Jeśli mamy wypełniać to słowo. Dzisiaj słowo przychodzi jako dobra nowina, ale też jako pytanie. Czy masz i w jakich faktach swojego życia masz doświadczenie, że Jezus to życie Twoje uczynił smacznym, że Twoje życie posolił, to znaczy swoje życie dał. Czy masz doświadczenie, że Twoją ciemność, mrok, może nieprzeniknioną, rozświetlił, Blaskiem chwalebnego krzyża. Słuchajcie, nie ma inaczej. I każdy z nas takie doświadczenia ma. Chodzi o to, żeby słuchać słowa, przyjmować je z wiarą i czytać to życie. Boże, nie, naprawdę? To Ty w tym, w takim prostym fakcie byłeś solą i światłem. Nie, to ja... Ja dzisiaj miałem takie spotkanie, rozmowę, kiedy opowiadają ludzie, że ich córka spodziewająca się dziecka, wieziona przez męża do szpitala, by stan błogosławiony mógł otrzymać dar rozwiązania, ulegli wypadkowi poważnemu, bardzo ciężkiemu. Samochód do kasacji, ale się okazuje, że ta kobieta wyszła z tego, że lekarze uratowali to dziecko. I oni przychodzą do mnie i mówią, jesteśmy zmartwieni, bo jak to będzie, jak, bo, bo takie czy inne historie. I mi się przypomniało to, co wczoraj ksiądz Piotr mówił na mszy osiemnastej. O tym człowieku, który trzymał się gałęzi, a był ateistą i, i wiedział, że jak spadnie, to śmierć. I myśli, a trudno, ja może niedokładnie opowiem to, co Piotr mówił, a trudno. I mówi on, ateista, mówi, Panie Boże, jeśli mnie uratujesz, to normalnie ja, ja cię zamodlę na śmierć, normalnie. Normalnie taka gorliwość, której świat nie widział. Jeśli mnie uratujesz, ręka mi już zdrętwiała, gałąź się zaczyna chrupać i pękła i on poleciał w tę jakąś tam przepaść, ale tam była droga, jechała fura z ogromnym sianem i on spadł na to siano. Zszedł z tej fury, otrzepał się i mówi, hmm, i znowu nie byłeś potrzebny. <laughs> I znowu nie byłeś potrzebny. Ja tym ludziom mówię, słuchajcie, to jest inaczej. Patrzcie na to zdarzenie jako na cud. Bo wasza córka i to dzieciątko mogło się stać wszystko. Kto jedzie samochodem na drodze, to wie, wszystko może się wydarzyć. Rozumiecie, kochani? Wczoraj, jak był odpust nasz, już kończę, odwagi, to ludzie patrzyli tak na mnie, bo ja pod rękę prowadziłem osoby niewidome. <laughs> Tam się rodziło moje powołanie.
Nie zapomnijcie podziękować Bogu za oczy. Czy są lepiej widzące, czy gorzej. Jest dar. Trzeba z tymi kobietami iść i mówić, za pół kroku będzie schodek. Tych schodków będzie pięć, teraz będzie pół stopnia, żeby one czuły się w miarę pewnie, bo to jest obcy teren dla nich. Żółw jest znany, ale nie tu. Mówię o tym, bo tak jest w naszym życiu. Bóg każdego dnia czyni te wydarzenia i mówi: otwórz oko, otwórz serce, zobacz, że naprawdę w tym prostym przejściu przez zebrę, w tym prostym zaparkowaniu samochodem byłem solą i światłem. I mocą tego wydarzenia możesz takim się stawać, by być szczęśliwym i to szczęście nieść innym. Amen.